Hej wszystkim, jestem Lila i witam Was bardzo serdecznie na kanale DDOB. W dzisiejszym filmie chciałam Wam pokazać, jak robię swoje brwi, jak je wypełniam. Także zaczynajmy. Ja zaczynam od pomady z Anastazji, ale tutaj oczywiście możecie użyć czegokolwiek chcecie. Może to być pomada, cień, cokolwiek innego. I ja zaczynam od robienia takiej poprzecznej kreski, która zaczyna się wraz z początkiem moich brwi, a kończy się na załamaniu. I tę kreskę później sobie rozcieram w różne strony, tak aby uzyskać efekt wypełnienia moich brwi, bo jak same możecie zauważyć, natura nie obdarzyła mnie gęstymi i pięknymi brwiami, dlatego muszę je wypełniać, żeby jako tako wyglądały.
I'm just way too shy. I gotta make you see this is more than just a silly
Teraz zabieram się za końcówkę moich brwi. Tutaj pigment musi być największy, ta brew na końcu musi być najciemniejsza. Całkiem inaczej jest, jeśli chodzi o początek, bo w jego przypadku tutaj tego pigmentu mam już naprawdę niewiele i tylko rozcieram sobie tą kreskę, którą zrobiłam na początku.
girl. All alone at night, I harbor feelings for you. My pillow
Kolejnym krokiem będzie utrwalenie tego wszystkiego. Ja tutaj mam akurat żel z Benefitu, ale możecie używać jakiegokolwiek żelu chcecie, jakiego lubicie. Ja sobie nim utrwalam moje włoski. Ten akurat dodatkowo dodaje mi koloru, więc super.
to you and
Ostatnim już krokiem będzie wyczyszczenie okolicy pod brwią. Ja tutaj akurat używam korektora, którego używałam wcześniej do zakrycia cieni pod oczami. Wyczyszczę sobie nim tutaj cały łuk brwiowy, aby ta brew wydawała się taka schludniejsza.
notice me. You gotta feel me, and I would love you good. Just wanna be your girl.
I to już właściwie wszystko. Przypominam jeszcze o konkursie, w którym do wygrania jest sesja zdjęciowa w Londynie. Po więcej informacji zapraszam Was na naszą stronę internetową. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i że może części z Was pomógł. No i widzimy się już w kolejnym filmie. Pa, pa!
Good.